Zaplanowaliśmy, przedstawię za chwilę. Ale teraz, ponieważ mówiłem o ludziach, pozwólcie, że przedstawię powoli kandydatów do Rady Miasta i poproszę prezentację. Stanę z boku. Okręg numer jeden. Numer jeden Justyna Poznakowska. Na co dzień pracownik Służby Więziennej, rzecznik prasowy, mieszkanka Markowic. Doktor Piotr Spód, nauczyciel, prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Raciborskiej, autor wielu publikacji historycznych. Maciej Kozicki, działacz sportowy, zorientowany najlepiej w piłce nożnej. Pani Franciszka Gruszka. Pani Franciszka od lat związana najpierw z Raciborskim Sądem, obecnie czerpie z życia emeryta. Ilona Nowak. Na co dzień pracownik firmy Eko Okna, tam odpowiedzialna za taki szereg działań, drodzy Państwo, że trudno spamiętać, czego w zasadzie, co, co robiła i łatwiej jest zapamiętać, czego nie robiła. Pan Marek Woźniak, mieszkaniec Miedoni, pozdrawiamy Marku serdecznie. Na co dzień również funkcjonariusz służb mundurowych. Emilia Steiner, drodzy Państwo, trener personalny, pracownik Urzędu Pocztowego. Oj, przepraszam, cofnę. Dariusz Kokora, przedsiębiorca, właściciel firmy z branży elektrycznej. Adam Jankowski, nauczyciel, człowiek związany z tematami informatycznymi, tak najogólniej rzecz biorąc. I okręg numer dwa. Marian Czerner, obecnie przewodniczący Rady Miasta Racibórz.
Michał Szukalski, zastępca przewodniczącego, zawodowo strażak. Czujemy się bezpiecznie pod każdym względem, drodzy Państwo. Obstawa służb mundurowych jest u nas dobrze reprezentowana. Do czego jeszcze wrócę. Przemysław Kiderys. Dba o to, abyśmy mieli twardy kręgosłup. I zdrowy. Tak, ten moralny również. Doktor Gabriela Kryk. Pracownik naukowy. W zasadzie muszę powiedzieć, że dzięki Gabrysi nasza uczelnia, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, dzięki jej determinacji, dzięki jej zaangażowaniu, posiada jako chyba pierwsza w Polsce pięcioletnie jednolite studia magisterskie z zakresu pedagogiki. Joanna Karpińska-Urbas, reprezentantka Sudoła, dzielnicy, która już od dawna nie miała swojego reprezentanta w Radzie Miasta. Mamy nadzieję, że Asia będzie godnie reprezentować, tym bardziej, że jest sekretarzem tamtejszej szkoły. Szkoły, przypomnę, społecznej, stowarzyszeniowej. Pan Tomasz Morański z dzielnicy Płonia, mechanik samochodowy. Wiktoria Berger. Wiktoria jest studentką, jest ratownikiem medycznym, dlatego znowu podkreślam, czujemy się bezpieczni. Jest zawsze obecna na wydarzeniach masowych, dba o to, abyśmy w przypadku jakichś tam zemdleń wyszli cało z każdej imprezy. Mateusz Koza, również przedsiębiorca. Dzięki niemu nasze samochody są bezpieczne. Anna Banaszek-Lycic, mieszkanka Brzeża. Pani Anna prowadzi między innymi ośrodek rehabilitacji zwierząt i jest inspektorem ochrony środowiska. Przeprowadza y, szereg różnych działań związanych y, z ochroną środowiska podczas dużych inwestycji, dużych i mniejszych inwestycji, powiedzmy, budowlanych. I przechodzimy do okręgu numer trzy. Dzień dobry.
Ja tam o sobie już Państwu mówiłem. Anna Szukalska, przewodnicząca Komisji Rewizyjnej w Radzie Miasta Racibórz, powiatowy rzecznik praw konsumenta. Krystyna Wawrzykowska-Pietrasina, pracownik Biura Zarządu Wspólnoty Mieszkaniowej, emerytka i osoba, która naprawdę dba o wiele szczegółów podczas tej kampanii. Krysiu, dziękuję za przygotowania różnych spraw. Kamil Ludwikowski! Kamil Ludwikowski również reprezentuje służby mundurowe i jest mega zaangażowany w tę kampanię. Dzięki, Kamil. Agnieszka Kania. Urzędnik znający samorząd od wielu, wielu lat, pełniąca funkcje i kierownicze, i niekierownicze na różnych stanowiskach, łącznie, zdaje się, z byciem sekretarzem gminy. Także yy, dobrze zorientowana w funkcjonowaniu samorządu. Elżbieta Makochon-Ciesielska. Znana Państwu z branży turystycznej, przedsiębiorca, który, dzięki któremu przemieszczamy się nie tylko po kraju, ale czasem również wyjeżdżamy za granicę. Michał Kozicki. Michał Kozicki jest jednym z tych, którzy właśnie kończąc uczelnie wyższe gdzieś poza granicami Raciborza, rozwijając karierę w korporacjach, stwierdził, że w zasadzie to jego miejsce jest w Raciborzu i chce wracać do Raciborza. I nie dość, że wrócił, na co dzień pracuje w branży nieruchomościowej, nieruchomości. Nie dość, że wrócił, to stwierdził, że jeszcze chce się zaangażować oprócz tej pracy zawodowej właśnie w budowaniu lepszego Raciborza. Numer osiem. Krzysztof Szydłowski. Również doświadczony samorządowiec, urzędnik Starostwa Powiatowego, również były radny miejski. I Dariusz Łukoszek, przedsiębiorca, bez którego nie bylibyśmy widoczni na mieście. Dzięki Darku, że dbasz o to, abyśmy sprawnie mo- mogli informować Państwa o tym, że tu jesteśmy. Ja już zostawię nam to wszystko. Drodzy Państwo, chcecie lepszego Raciborza? Chcecie lepszego Raciborza? Chcecie lepszego Raciborza?
W takim razie nie pozostaje nic innego, jak zagłosować na tych cudownych ludzi, fantastycznych ludzi, którzy będą z determinacją walczyli o pięć konkretów, bo przygotowaliśmy pięć konkretów na te pięć lat kadencji. To jest most na Uldze w ciągu drogi wojewódzkiej dziewięćset trzydzieści pięć. To jest marzenie o zagospodarowaniu żwirowni. Nie mówię po kolei, drodzy Państwo, dlatego że to się wszystko w mojej głowie tam w tej chwili bardzo y, miesza. Ale zagospodarowanie żwirowni, przeznaczenie jej na teren rekreacyjno-wypoczynkowy. To jest wreszcie zagospodarowanie, uporządkowanie Placu Długosza. Temat, który czeka. To jest budowla biznes parku, akceleratora gospodarczego, który będzie wspierał nie tylko tych początkujących przedsiębiorców, tych małych, ale również tych doświadczonych. I wreszcie piąty konkret to są nowoczesne dzielnice. To są miejsca zamieszkania dla ludzi, którzy tak jak Michał Kodzicki mają tu wrócić, mają tu założyć rodziny, mają tutaj posyłać dzieci do przedszkoli, do szkół, dlatego że tak zwana depopulacja, choć ja wolę słowo wyludnianie, jest nieuchronne i jest, i trzeba je zrobić wszystko, żeby je zatrzymać, a przynajmniej spowolnić jak najszybciej. To są konkrety, z którymi do Państwa przychodzimy. Oczywiście nasz program wyborczy, który wisi na stronie michal fita kropka p l, jest szerszy, bo kierujemy naszą ofertę również do działkowiczów, do emerytów, do przedsiębiorców. I ponieważ to Wy macie być głosem, który będzie decydował o tym, w jakim kierunku też powinniśmy iść, to znaczy propo- proponować nam. Chcemy się wsłuchać w Wasz głos i chcemy, żebyście nam, do nas pisali poprzez nasz profil Facebook, poprzez kontakt na stronie internetowej. To będzie Wasz program wyborczy. Drodzy Państwo, ja nie chcę przedłużać. Wszyscy marzymy o jednym. Wszyscy marzymy o tym, aby Racibórz stał się najlepszym miejscem na ziemi. I żeby tak było, tak jak powiedziałem, głosujcie na tych ludzi, którzy idą do Rady Miasta, ale głosujcie również na tych, którzy idą budować lepszy powiat, nie tylko lepszy Racibórz. I w tym miejscu chciałbym zaprosić mojego kolegę,